Sześć potwierdzonych zakażeń w Ozorkowie, cztery w gminie Ozorków i dwie w gminie Parzęczew. To stan na dwudziestego czwartego kwietnia. W kwarantannie na terenie działania ozorkowskiej policji przebywa czterdzieści sześć osób w Ozorkowie, czterdzieści dwie w gminie Ozorków i osiem w gminie Parzęczew. Dotychczas zanotowano jeden przypadek złamania kwarantanny na tym terenie. Jak dotąd ozorkowscy policjanci nie wystawili nikomu mandatu za brak maseczki. Kilku osobom przypomnieli o tym obowiązku w czasie patrolowania ulic. Kolejne maseczki, które trafią do mieszkańców, zostały przekazane do Urzędu Miejskiego. Marek Michalik, prezes Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, podarował tysiąc sztuk, a pani Lucy Bryl z firmy Superciuszek przekazała ponad dwieście maseczek. Dziękujemy. Od tygodnia do ozorkowian w wieku sześćdziesiąt pięć plus trafiają maseczki. Codziennie są roznoszone przez Dorotę Wymysłowską z Urzędu Miejskiego w Ozorkowie, Jarosława Kasprowicza z Ochotniczej Straży Pożarnej i Kamila Witczaka z Państwowej Straży Pożarnej. Burmistrz Jacek Socha serdecznie dziękuje darczyńcom oraz osobom, które dostarczają do mieszkańców maseczki. W Urzędzie Miejskim część spraw można już załatwić osobiście. Większość wydziałów nadal jest zamknięta dla klientów, którzy mogą kontaktować się z urzędnikami online lub telefonicznie. Jednak zgodnie z zarządzeniem burmistrza Jacka Sochy z dwudziestego drugiego kwietnia niektóre sprawy można już załatwić osobiście po wcześniejszym umówieniu się przez telefon z pracownikiem. Dotyczy to ewidencji ludności, dowodów osobistych, warunków zabudowy, ochrony środowiska, świadczenia usług komunalnych, pomocy społecznej i spraw Urzędu Stanu Cywilnego. Otwarta jest także kasa urzędu dla osób, które nie korzystają z bankowości elektronicznej. Telefony do poszczególnych wydziałów dostępne są na stronie um ozorkow kropka p l. Można także zadzwonić do sekretariatu czterdzieści dwa siedemset dziesięć trzydzieści jeden zero zero. Klienci podczas wizyty w urzędzie są zobowiązani do noszenia maseczek i rękawiczek oraz zachowania wymaganego dystansu. dwadzieścia sześć laptopów, pięć tabletów, pięć dostępów do internetu i pięć drukarek zakupi miasto w ramach programu Zdalna Szkoła. Sprzęt trafi do dwudziestu pięciu uczniów i sześciu nauczycieli. Przede wszystkim do tych rodzin, gdzie jest na przykład kilkoro dzieci w wieku szkolnym. Rodzice pracują zdalnie, a mają do dyspozycji tylko jedno urządzenie.
Miasto Ozorków pozyskało maksymalną kwotę, jaką mogło się ubiegać, czyli siedemdziesiąt tysięcy złotych. Obecnie jesteśmy na etapie podpisywania umowy i jednocześnie składania zamówienia na wskazany we wniosku sprzęt komputerowy. Od początku uruchomienia nauki zdalnej uczniowie nie mający laptopów bądź komputerów są wyposażani w sprzęt, który na podstawie upoważnienia udzielonego przez burmistrza miasta Ozorkowa dyrektorzy wypożyczają ze szkół.
Po zakończeniu zdalnych lekcji zakupiony sprzęt trafi do szkół i będzie służył uczniom także po powrocie do normalnej nauki.
W tym roku rozpocznie się rewitalizacja Pałacu Szleserów przy ulicy Listopadowej, w którym mieszczą się Miejska Biblioteka Publiczna i Młodzieżowy Dom Kultury. W ramach prac zostaną wymienione okna i drzwi, odnowiona zostanie elewacja i przywrócona pierwotna kolorystyka budynku. Zaplanowano także naprawę dachu, kominów, rynien, wymianę opraw świetlnych i ogrodzenia od strony parku. Wszystkie prace będą prowadzone w uzgodnieniu z konserwatorem zabytków. Inwestycja realizowana jest w ramach kilkuletniego projektu pod nazwą Szlakiem Architektury Włókienniczej – rewitalizacja kompleksu parkowo-pałacowego w Ozorkowie. Przypomnijmy, w ramach tego projektu zmodernizowano budynek dawnej motarni, obecnie rewitalizowany jest park miejski, a jeszcze w tym roku rozpocznie się przebudowa ulicy Listopadowej. Ozorków otrzymał dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych na przebudowę ulic Zachodniej, Spokojnej, Konarskiego i Pogodnej. W ramach inwestycji zostaną wyremontowane jezdnie, chodniki, zjazdy do posesji i zatoki autobusowe.
Musimy zwrócić uwagę na fakt, że tam w większej części mieszkają osoby starsze. Wobec powyższego poprawa warunków, jeżeli chodzi o układ komunikacyjny, o chodniki, na pewno spowoduje zwiększenie bezpieczeństwa w tym rejonie miasta.
Modernizację zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Koszt przebudowy wszystkich czterech ulic to w sumie ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych, z czego kwota dofinansowania wynosi blisko jeden milion sześćset tysięcy złotych.